Nie zapomnij zostawić subka i łapki w górę, dzięki. A tutaj 5 ostatnich subków. Przyznam się bez bicia, lubię postać Witackiego, jako sobie nie wyobrażam innego komendanta w jego miejsce, ale kiedyś pewnie to nastąpi, o ile wcześniej nie zakończą tego serialu. Pomimo mojej sympatii do niego, mam pewne zastrzeżenia do jego pracy, a w zasadzie, że jest taki bezjajeczny. Przykład 1 z miliona w 1272 odcinku odsuwa Mikołaja od sprawy poszukiwań Miłosza, a ten nic sobie z tego nie zrobił. Wsiadł do auta i powiedział mu na odchodne, że nie zostawi tak przyjaciela. Z przewożeniem Oli było tak samo. Gada, że nie pozwala mu jej przewozić. Ten robi po swojemu. Wiadomo, co się później stało. Konsekwencje? Po co to komu? Marek mówi Natalii, że ma go, a zarazem jego zdanie w głębokiej D. A najlepsze jest to, że jak komuś coś tam gada, czy się drze, ale ten ktoś go nie posłucha, to robi taką minę.
A dobra, powiedziałem, dajcie mi spokój, pora na CS-a.
Dobrze Masterkowicz go nazwał komediant. Ta fucha bardziej by mu pasowała niż komendanta. Bo to, co robi z tą komendą, a w zasadzie co się na niej wyprawia, to istna komedia. A z sezonu na sezon jest coraz gorzej. Prócz patrolu piątego każdy go i jego zdanie ma gdzieś. Gdyby komendantem został ktoś inny, to zapewne wszyscy chodziliby jak w szwajcarskim zegarku. A tak z komendy robią istny burdel na kółkach, pary liżą się po kątach, zaniedbują swoje obowiązki. Mikołaj robi co chce, wolna Amerykanka. Tuszują zabójstwa pod patronem komendianta. Komendiant zrobi minkę do kamery i pora na CS-a. Czekam, aż nasz kochany komediant dostanie w prezencie granatnik i zrobi to samo co Jaruś z Warszawy. Moim zdaniem produkcja sama sobie strzela w stopę, robiąc z niego takiego miękiszona, a z komendy dom publiczny. Może jednej osobie na 1000 się to spodoba, ale trzeba kontynuować, bo będzie śmiesznie. Niestety duża część widzów Witackiego ma już dość i tego, że wszystko ma w swoich 4 literach. Daj koniecznie znać w komentarzu, czy masz już dość Witackiego?